Jakie jest ściganie na owalach, to wszyscy byli bardzo mile zaskoczeni, szczególnie ci właśnie z Europy. Powiedzieli, że nie spodziewali się, że będą mieli tyle frajdy z jeżdżeniem w kółko, <laughs> dosłownie w kółko, więc myślę, że brakowałoby mi trochę skręcania w prawo. Jest to na pewno duża część tego sportu. Myślę, że jest to na pewno nowa część, która musiała być jeszcze przeze mnie odkryta. Oczywiście to też nie jest takie proste, jak się wydaje. Nie jest tylko kręcenie się w kółko, tylko właśnie jest dużo zmiennych. Nawet bym powiedział, że z historii takich z kierowców i z zespołów, że jest więcej zmiennych nawet na owalu niż na torach standardowych, klasycznych. Mimo wszystko ta walka, to zarządzanie oponami, strategie wyścigowe, różne linie obierane przez kierowców, szybkie, no sprawiają dużo frajdy, ale trzeba mieć oczy dookoła głowy, jest cały czas spotter, który ci mówi, gdzie są inne auta, więc jest to kompletnie inna forma ścigania, ale na pewno jest to bardzo interesujące.